Chciałem zapytać o to, jaki macie sposób na to, żeby Hiszpanów jakoś zatrzymać i widząc na przykład ten, czekajcie. Okej. Widząc ten mecz ze Szwedami, no to jednak tam mieli ponad 900 podań, 17 strzałów, 85% posiadania piłki. Czy wy, nie wiem, szykujecie się na to, żeby podejść do spotkania identycznie jak Szwecja i liczycie na to, że też uda wam się w tej głębokiej defensywie coś ugrać, czy jakiś macie inny plan na to spotkanie?
Dzień dobry, cześć. Na pewno wiadomo, że plany na pewno spotkania można mieć, natomiast no, grając przeciwko reprezentacji tak mocnej i przede wszystkim jeśli chodzi o posiadanie piłki jak Hiszpania, no to na pewno zdajemy sobie sprawę, że większość czasu spędzimy w defensywie. Wiemy też na pewno, że Hiszpanie te strefy między liniami będą starać się, między naszymi liniami będą starać się dobrze wykorzystywać i tu musimy być mocni, żeby właśnie czy obrońcy, czy pomocnicy, żeby właśnie te luki, te strefy wolne zabezpieczać. Więc myślę, że to będzie bardzo ważne, ale na pewno w takich meczach no to odrobina szczęścia.